Na pewno mnie kochasz? Przy mnie jesteś bezpieczna. Jestem mężczyzną. Nie masz szans.
Trust, sincerity, dance, security, honesty, heaven.
Możecie skrzywdzić?
No.
Nigdy więcej. Już za chwilę.
Obiekt niebezpieczny. Zachować najwyższą ostrożność. Ścigany za szpiegostwo na 4 kontynentach. Zasłynął z umiejętności manipulowania. To nie są ćwiczenia. Mnie potrzebują żywego. Ciebie zabiją. Będą szukali relacji między nami. Zostaniesz kozłem ofiarnym.
Safe House w poniedziałek o 21:00. Historia oszusta żerującego na naiwności kobiet.
Nie do wiary, jak zmieniło się moje życie. Nie jestem już kelnerem ani sprzedawcą kradzionych samochodów, bo to też robiłem, ale szanowanym psychoanalitykiem.
Zrobiła to pani na rozkaz diabła!
Mamo? Siedzisz? Stoisz, to usiądź.
Kobiety bez wstydu. We wtorek o 21:00.
Trójmiasto zawsze było pełne możliwości. Tyle, że to nigdy nie był komplement.
Dobry nowy sprzęt jest ważny. Ale ludzie, pamiętaj, są najważniejsi.
Bass drum hit your face, you be like.
Nowy serial Sprawiedliwi Trójmiasto. Wkrótce w czwórce.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play.
Na zły nastrój, zmęczenie i stres. Depresanum.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Biostymina na infekcje wirusowe górnych dróg oddechowych i odporność.
Logo wytwórni filmowej Columbia Pictures. Kobieta ubrana w tunikę stoi na postumencie. W prawej ręce trzyma palącą się pochodnię.